Dzień dobry moi drodzy, witam was na moim kanale. Ja jestem Kinia i witam was w drugiej części wyprowadzki. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w galerii, bo idziemy po suszarkę do włosów i jeszcze organizery do Pepco i pewnie jeszcze kupię milion innych rzeczy. A, i jeszcze zakupy do lodówki musimy zrobić, bo tam nic nie ma w tej lodówce już praktycznie. 240 zł wydałam w pierwszy dzień zakupów i nie ma już. Nie ma. Po prostu mieszkanie samemu. Ja teraz dopiero, tak jak mama mówi, będziesz mieszkała samemu, to zobaczysz. No i zobaczyłam. No dobra, idziemy. Jesteśmy w Mediamarkcie, wzięliśmy po pierwsze filtr do wody i patrzcie, zauważyłam te takie soki. To jest Pepsi Zero, a tu jest normalna. Ale jak na to patrzę, aż to takie dobre się wydaje. I to trzeba kupić taką maszynę do tego. Nie, to trzeba przemyśleć, ja to kupię. Ona nie będzie zła, ta suszarka, bo tutaj 78 zł, to ja myślałam, że droższe są suszarki. Ej, a dlaczego tu jest zimno, że co? Aha, to jest na małe temperatury. Suszarka wydajne suszenie w niższej temperaturze. Nie. Idziemy dalej. To musi być ciepła temperatura. Dobra, pokażcie. Tutaj jakaś jest taka, ale to jest te małe temperatury. Dobra, bierzemy to. Poczekaj. Zobacz, to tutaj jest dla włosów farbowanych. Odpowiedni do wszystkich odcieni włosów. Kurde. Proszę was, patrzcie. Tu czekajcie, tutaj po polsku. Inteligentny czujnik ochrony koloru. Stale odczytuje, reguluje temperaturę powietrza. O kurde, bajer, bierzemy to, idziemy. Dobra, słuchajcie, przyszliśmy tutaj do Pepco. Po dywanik do łazienki, więc idziemy na łazienkę, proszę bardzo. Zapraszam was, zapraszam, zapraszam. I to nie jest... A tutaj są. Ale to takie dziadowskie. Zobacz, takie dziadowe. No gdzie? To w ogóle takie coś to nie ma opcji. Były takie puchate, takie ładne. Chcę do łazienki, mamy takie, o właśnie takie coś, żeby ręczniczek do rąk, do mycia twarzy wywiesić. Zamontuj na czystej, suchej, gładkiej powierzchni. To chyba jest na taką taśmę dwustronną, nie? Bierzemy. Chciałam w ogóle wziąć z Pepco taką najzwyklejszą świeczkę, ale to jest jedynie granatowa. Jak ona pachnie. O, jaka proszę bardzo. Nie pachnie. To ja takiej nie chcę. W takim razie... Nie no, ale to świeczki to mam w domu, w kwiaciarni są też. Potrzebuję granatową tą świeczkę, a nie wiem, czy mamy granatowe. Pasowałoby do łazienki. No bardzo by pasowało. Chyba wezmę do kąpieli. Dobra, bierzemy jeszcze to. Ładniutkie są. <laughs> Mam do rąk mydło? Mam. To jest antybakteryjne. Takie lepsze. Dobra, bierzemy pierwsze to te Caprisany. A co to jest? Mystic Dragon. To może być dobre. Ale nie, ja lubię te multivitamina. One są najlepsze. Ciężkie. Będzie co pić w domu. Poczekaj, co ja potrzebuję? Płyn do higieny intymnej na pewno potrzebuję. A to będzie gdzieś na płynach, więc chodź poszukamy. Zobaczcie, chupa chupsy. Fajowe. Ale kurde, to trzeba mieć ten kominek taki. A ja mam ten kominek do... O, ja właśnie takie coś mam. Z biura w reklamówce było. Ale to potrzebuję do tego kominek. Ja mam kominek, ale... Boże, moja mama dzisiaj. Słuchajcie, ja jestem w kwiaciarni i tak widzę. Moją torebkę z Victoria's Secret widzę w kwiaciarni. Bryloczek z Victoria's Secret sobie zabrała. Ona, mogę to mieć, mogę to mieć? A <laughs> ja mówię, nie, nie możesz, nie? Ale no, śmiałam się, powiedziałam, że może mieć. I przyjechałam potem do niej i jej kamizelkę zabrałam. Ona tak się patrzy.
Nie, dobrze, możesz mieć, a tak to mi <laughs> nigdy nie pozwalała. Potrzebny do tego kominek jest, ale nie wiem, gdzie jest kominek. Tutaj były takie różowe organizery i ja je kupiłam, jeden tylko był. A teraz zastanawiam się, czy białe, czy takie szare. Bierzemy. Nie muszę nic mówić przecież. To mówi samo za siebie. Ile to kosztuje? To 34 zł, niedużo. Ale nie mam stolika w sypialni. Dlatego muszę kupić najpierw stolik. Są dwie. Nie, ta lepsza już jest. No, tą weźmiemy, tą drugą. Ta jest taka niekształtna. To biorę. Aktualizacja. Po przemyśleniu, jak wygląda sypialnia, stwierdziłam, że nie mogę wziąć tej lampy, bo wiszą takie z jednej, z drugiej strony takie dwie lampki, jakby jest taki kabel długi i wisi lampka i one wiszą nisko. Nie wiem. Nie chcę tego odstawiać. Wrażona jestem. Moi drodzy, to jest niesponsorowane, ale proszę bardzo, truskawka kiwi, zarąbisty jest jogurt i proszę bardzo, chciałabym wam pokazać, jak wygląda <laughs> mój samochód. To jest jeszcze przeprowadzka pełną parą, bo mówię, wydawałoby się, że tak łatwo się przeprowadzić, bo ja mówię, a tam ciuchy, kosmetyki tylko, jeden worek ciuchów, drugi, trzeci, czwarty i później jednak jedzie się do tego domu, przecież ja jeszcze w domu mam na dwa worki, letnie rzeczy i takie wiosenne, także ja na razie tylko takie jesienne przewożę, no a tego jest sporo, plus bagażnik jest jeszcze cały zawalony, także mówię, przeprowadzka pełną parą. No i co? Idziemy na górę jeść kisiel. Halo? Halo? Gdzie jest Joruś? Chyba śpi. Otworzyłam drzwi. Uwaga, uwaga, czy śpi? Dzień dobry, dzień dobry, o jak się cieszę, o Jezu, o Jezu, jak ja się cieszę. Dzień dobry, kochanie, dzień dobry, śpisz sobie, dzień dobry. Kto to sobie tak śpi? Chillerka, tak? Chillerka. <laughs> Śliczniotka moja. Przyjechałam do domu rodziców już można powiedzieć, bo mój dom jest gdzie indziej, ale przyjechałam, o, do rodzinnego domu. Przyjechałam do domu po prostu. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Po jeszcze parę rzeczy i pokażę wam, jak teraz wygląda mój pokój. Mama tutaj nie to, że zrobiła remont, ale wiecie, poukładała tutaj inaczej i to nie jest tak, że ona na przykład sobie poukładała i to jest jej pokój. Nie, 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 nie. Że zrobiła tutaj jakiś inny pokój. Nie, to jest cały czas mój pokój. Ja mam drogę powrotu, więc na spokojnie. Ale po prostu jej wysprzątała i poukładała jak chciała. Rzeczy z garderoby, to co było porozrzucane, jak tutaj ja przyjechałam w niedzielę, to tutaj z ciocią Agnieszką ona wszystko układała sobie. Wszystkie ciuchy poprała, które zostały. Pff, żyć nie umierać. I teraz pokój wygląda tak. Tutaj, słuchajcie, była toaletka i z toaletki zostało tyle. Proszę bardzo, postawiła tutaj tą laleczkę z jakimiś moimi bransoletkami, wszystko powyjmowała, tu opaska, tutaj zostały lizaki, bo teraz ja w ogóle sobie z tego pokoju troszeczkę zrobiłam pakowanie opasek, bo te opaski są małe, także idealnie mi tutaj pasują, nie zagradzają wcale, wiecie, jak ciuchy, chociaż już przyjdą ciuchy, więc już będzie tutaj, nie będzie pakowania, ale opaski tutaj sobie pakuję. Przyjeżdżam sobie i pakuję. Fajnie. Mam taką wymówkę, żeby tu przyjechać, nie? No oczywiście mama mnie wpuszcza i w ogóle wszystko, nie? No i tak to wygląda, proszę bardzo, z półki na kosmetyki. Dzień dobry. Z półki na kosmetyki zrobiła półki na książki. Tak to wygląda. Proszę bardzo, do góry.
Do dołu. Tutaj jakieś rzeczy z garderoby poustawiała. Te od biżuterii, tu jest, tu apart. Boże, to jest zarąbiste. Dwie mgiełki zostawiłam. To jest zarąbiste. Ja to kupiłam na AliExpress i to niby moet, nie? Że ten taki szampan. I proszę bardzo, to jest psikacz i możemy sobie tutaj dać albo mgiełkę do pokoju. O, ja właśnie tutaj mam, muszę ją zabrać. Mgiełkę taką zapachową albo nawet do sprzątania. I dalej tutaj w dół, w dół, w dół. I wszystko jest. Tej lodóweczki zapomniałam zabrać, ale wiecie, co my dzisiaj zabieramy? W toaletce były segregatory. O, są, bo i zapakowane są nowymi kosmetykami. Proszę bardzo, tyle zostało aż. O, rzęsy zostawiłam, a klej do rzęs zaraz poszukam. O, tutaj jakieś olejki zapachowe, ale musimy ten jeden organizator wziąć do mojej nowej toaletki, ale <laughs> widzę, że już są zapełnione, także spoko. Dalej garderoba. Tutaj, słuchajcie, jest właśnie jeden, drugi karton jeszcze na przedpokoju są właśnie z opaskami, więc to się mi wszystko mieści fajnie, bo teraz jeszcze czekam na dostawę opasek. Mam na razie tylko 3 kartony, no to szybko schodzą te opaski welurowe. Oczywiście cieszę się, ale czekam właśnie na dostawę. Też przyjechałam, bo kurier ma przyjechać. Kalendarze adwentowe i patrzcie, ile ja ciuchów zostawiłam. Tyle tu jest ciuchów, nic w ogóle stąd nie ruszałam. Jeszcze takie ciuchy, które zostały ze sklepu, a to jakieś tam sweterki zimowe, które zostały. Tutaj jakieś inne rzeczy, które po prostu, wiecie, jakieś tam pojedyncze sztuki, które się nie sprzedały. A tutaj jeszcze moje ciuchy są. Naprawdę nie zostawiłam mało, tylko dużo. Tutaj szlafrok mój, ale mam nowy z Wiktorii. No i co? No i tak to wygląda. A, tutaj jeszcze oczywiście torebki. Wzięłam to tylko taką dużą z Louis, tą Almę też mniejszą. No i tą, co noszę teraz, tą czarną z Yves Saint Laurent. No i tyle. Juicy tu zostawiłam. Zaraz będziecie mnie hejtować, że źle wymawiam. Ale wymawiam sobie tak, jak chcę. I tak to wygląda teraz. Proszę bardzo. Nałożona jest pościel nowa, tu jakieś podusie, także wszystko czeka na mnie, jakbym chciała przyjechać. Fajniutko. A, jeszcze moje ozdoby, musimy te ozdoby wziąć. To są te jesienne, co dekorowaliśmy pokój na jesień, to to wszystko musimy zabrać i tak będzie pasowało. No i wszyscy chyba wiecie, jakie będę miała kolory. Nie wiem, czy wiecie, a czy nie wiecie, ale będę miała kolory, już mam kolory w domu. Dekorujemy pokój na różowo-granatowo. Pokój, Boże, już jestem przyzwyczajona, że tylko pokój dekorujemy, a tutaj cały dom dekorujemy. Kolory są różowo-granatowe. Nie myślałam nad takim połączeniem, że wiecie, no po prostu nie przychodziło mi to do głowy, a tutaj takie połączenie zobaczyłam i mega mi się spodobało, więc tak dalej po prostu w te kolory idę i dekoruję. Jestem właśnie, słuchajcie, pod Castoramą, ubrałam sobie czapkę, wiecie dlaczego? Bo moja Oliwia, bardzo pozdrawiam, moja fryzjerka, cały czas chodzi w czapce z daszkiem. Mówię, dobra, ja też spróbuję, ale słuchajcie, jesteśmy pod Castoramą, bo muszę kupić ledy do pokoju i najlepiej jakbym upatrzyła sobie taką szafkę nocną, ale nie wiem, czy dam radę to sama wziąć, więc zobaczymy. Idziemy szukać ledów. Patrzę jeszcze na obrazy, bo mi w salonie brakuje jednego obrazu, bo tam był taki zegar w kształcie rowera i mi się on nie podobał i powiedziałam pani, która mi wynajmuje, żeby zabrała ten zegar i teraz mam właśnie pustą przestrzeń i szukam czegoś najlepiej granatowego, ale nie widzę. To też jest ładne. Podoba mi się to bardzo mocno. Ja to po to przyjadę chyba, wiecie? Bo teraz sama to tego nie zabiorę, jak mam jeszcze jakąś szafkę popatrzeć.
No, ale potrzebuję czegoś takiego właśnie bardzo dużego. Śliczne to jest. No, dajcie znać, czy to jest ładne, czy nie. Poczekam, aż chyba wstawię ten odcinek i będę czekała na waszą opinię, czy to jest ładne, czy nie. Tutaj dalej mamy jakieś inne, czy nie mamy? Tu jakiś liść czarny. To też jest takie fajne, takie basicowe. Aha, tu mamy jakieś drzewa, czyli są inne obrazy. Ale tamten mi się... No, tutaj są takie czarno-białe. Właśnie chciałabym taki mieć. No. Ładniutki. Patrzcie, bo są też takie piloty, gdzie macie takie naciski, nie? Że na przykład różowy, niebieski, a tu jest takie, że możecie sobie zrobić, wiecie, taki na przykład pudrowy róż albo mocny i właśnie te mi się podobają, ale to jest tylko 1 metr. Powiem wam, że to za tania zabawa to nie jest. 1 metr to jest mało. A z kolei na przykład tutaj tego paska mamy 5 metrów za tą cenę, więc to się bardziej opłaca. Tutaj też 1 metr. Zasilacz 1 metr. Głupia jestem, 3 metry, a ja bym potrzebowała takich dwóch chyba, wiecie? No to ja jestem trochę dziwna. To są 3 metry. Dobra, źle spojrzałam. Barwa światła. I to jest na prąd, no. Tu mamy 5 metrów? Nie. Ja nie potrzebuję 5, ja bym potrzebowała właśnie takie 2 po 3 metry. Nie wiem, czy to starczy na tą żaluzję. Starczy chyba, no. I w salonie bym to chciała mieć i w sypialni. Także chyba takie dwa starczą, że ten i jeszcze jeden taki weźmiemy. No i dobra, i fajnie. Byłam, słuchajcie, w domu i chciałam spakować tam parę paczek opasek i nie miałam takich, to się nazywa kapturki. Ja to mówię takie, no takie coś, co się wkłada etykietę i przykleja się na paczkę. I mówię, kurde, przecież ja miałam tego mnóstwo. Co my spakowaliśmy aż tyle paczek? Przecież ja dopiero nowe zamawiałam. No i wiecie, szukam, mówię, nie ma. I ja teraz przychodzę do kwiaciarni i mówię mamie, że zamówiłam właśnie teraz 1000 sztuk, bo kurde, skończyły mi się te kapturki i zamówiłam teraz, żeby było na te opaski. A mama mówi, przecież tata mi przyniósł całe opakowanie. I co on powiedział, mamo? Co on powiedział?
Że miałaś tam tego dużo i po prostu sobie troszkę wziął.
Troszkę wziął. To jest troszkę, moi drodzy. Dla mojego taty tyle. Tego jest tutaj pełno. To są, nie wiem ile to jest, też z 1000. Tyle to jest troszkę dla mojego taty. I nie to, że on zostawił trochę. On wszystko, wszystko wziął. Nawet ani jednej sztuki mi nie zostawił. Na darmo pojechałam do domu. A po co ci aż tyle tego tutaj? Tyle wysyłasz?
Wysyłam.
Bo mówiłaś, że się wczoraj cieszył z tego. I co powiedział?
No, że udało mu się.
A co powiedział?
No zobacz, mówi, mamy te kapturki. Ja mówię, ale skąd ty je masz, kupiłeś? A on mówi, nie, u Kini jak ją przeprowadzałem były. Ja mówię, ale przecież wiesz, że ona to kupuje. Mówię, ty jej po prostu to skubnęłeś? On mówi, nie, było tam tego dużo.
No i dużo było, ale wszystkie wziął. No także super, pozdrawiamy tatusia. I mama teraz robi dekorację, przyjechałam, powiedziała mi o LEDach. Dzisiaj tata będzie mi montował te LEDy, wiesz?
Dobrze.
Przyjechałam, przerwa od przeprowadzki mała, ale zaraz muszę jechać i posprzątać, także trochę posprzątacie ze mną i musimy jeszcze ciuchy ułożyć. Także to tak się wydaje, nie? Na przykład tylko było mówione, a przewozimy, przeprowadzam, tylko się przecież ciuchy biorę i kosmetyki. A który to już dzień przewozi się i się układa i cały czas coś nowego, coś nowego. Także to tylko się wydaje, że jest tak mało, no tego jest pełno, także Powodzenia dla mnie, nie chcę już mi się układać, jeszcze tą całą toaletkę. A widziałaś, mamo? Przyszły światełka do toaletki, widziałaś?
No, to oni ci nie wysłali?
Oliwia i tata mówił, że nie, to oni tego nie wysyłają, bo to trzeba dokupić te światełka. Widziałaś, że oni dosłali te światełka?
No.
No, także tata też to dzisiaj zamontuje. Dobra, jestem w domu, pokazuję wam trochę kuchni, widzicie? Ale no to co, możecie już wiedzieć jakieś urywki, słuchajcie. Czarna płyta, ogółem chyba czarne meble, ale czarna płyta do gotowania to jest najgorsze, co może być. Tutaj moje leki, tutaj jeszcze narzędzia po toaletce. Słuchajcie, czarna płyta, naprawdę. Ja na przykład, jakby wiecie, <laughs> mieszkałam jeszcze sama, to mówiłam do mamy, mamo, Boże, czarne mieszkanie, oglądałam, Boże, jak to jest piękne. Ja w swoim mieszkaniu będę miała chyba całą kuchnię na czarno, będę miała czarną płytę. I teraz, jak ja sama mieszkam i tu jest czarna płyta, to ja muszę aż tak ozgarniać po prostu ten kurz. To jest masakra. To jest masakra. Ja jadę jeden, drugi, trzeci, czwarty raz, piąty i cały czas jest to samo. Także jeżeli ktoś z Was zastanawia się nad czarną płytą, ogółem nad czarnymi meblami, to nie polecam. W ogóle totalnie nie polecam. Owszem, wygląda ładnie, bo wygląda, ale to w utrzymaniu jest masakryczne. Ogółem, żeby wyglądało ładnie, to musi być czyste, więc powiem Wam, to w ogóle jest niepraktyczne, niefajne i nie polecam i mi się tak po prostu nie chce tego sprzątać. Nie to, że nie chcę, ale kurde, to jest wkurzające, bo jadę i pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, raz szósty i dalej jest kurz. I dalej jest na tym kurz i tak, i tak jest kurz. Mnie to tak drażni. No ale co mam zrobić? No nic nie zrobię. Ogółem teraz troszeczkę tutaj posprzątam sobie. Nie ma to jak w domu, że wiecie, że kurde, ja nie sprzątałam, znaczy nie sprzątałam, miałam zawsze bajzel trochę, ale to w swoim pokoju miałam, a tutaj mam do utrzymania cały dom w czystości, ale wiecie, że jak ja tutaj jestem, to ja nie mam problemu ze sprzątaniem, naprawdę nie mam problemu żadnego ze sprzątaniem, także mega się cieszę, ale jest to moje jedne z pierwszych sprzątań, bo naprawdę tutaj dopiero, ile mieszkam, 3 dni, także takie jeszcze mnie to jara. No i możecie zobaczyć troszeczkę kuchni, w jakim stylu ona jest, bo jakby nie jest w tym stylu cały dom, ale jest kuchnia, także troszeczkę możecie zobaczyć. Oczywiście jest ona większa i tam za wami jeszcze jest dużo, ale troszeczkę możecie sobie zobaczyć. Dobra, postawiłam was sobie na białym tle. Mam jeszcze jeden worek, a raczej siatkę ciuchów wzięłam z domu. Tutaj na górze jest ten dresik z Juicy i różowy z Victorii, także go znacie, go po prostu ja się przebierałam w domu i ten dresik sobie tutaj rzuciłam. Ale dobra, musimy sprawdzić, co my tutaj dalej mamy. Dobra, mamy tutaj komplet i znowu musimy posegregować wszystko, także zapraszam do segregowania ze mną. Możecie sobie też w tle segregować, sprzątać szafę razem ze mną. Oczywiście będą odcinki ze sprzątania takie, wiecie, większe, dłuższe. Miałam do tego bluzkę, ale nie mam, dobra. Lecimy dalej tak pokrótce, bo to jest złożone. Okej, sweterek, bo to wiecie, ja tak sweterki do sweterków, komplety do kompletów. To jest fajny komplet z Dizzy. Jest taki sweterek i spodenki to jest takie miękkie i nogawki ma takie rozszerzone. Polecam wam, ja sobie go kupiłam właśnie na Dizzy. Ogółem lubię te ciuchy z Dizzy. Komplety do kompletów i dalej co my tu mamy? Boże, kolejne spodnie. Ja Naprawdę nie wiedziałam, że ja mam tyle spodni. Serio. Ja się wyprowadzałam, mówię, Boże, jak teraz tutaj się rozpakowałam, mówię, Boże, ile ja mam spodni. Nie wiedziałam nawet o tym. To spódnica, dobra, to na razie weźmiemy na bok, bo to niepotrzebne nam jest. Bluzka, jeszcze z metką, nie, już metka zerwana, ale nigdy jej nie nosiłam. Także tutaj się znajdują aż takie perełki, których nawet nigdy nie nosiłam. Spoko. Aha, bo właśnie, ja nie mam tutaj praktycznie żadnych bluzek na długi rękaw. Naprawdę mam tutaj malutko na długi rękaw, także fajnie, że kurczę w końcu mam, bo znalazłam je w domu, w tym takim bałaganie, jak był ten bałagan, to nie dało się nic znaleźć. A jak się wyprowadziłam i mama tam poprała wszystko, zrobiła porządki, bo przecież ona nie może, ona po prostu nie może inaczej, jak ona nie zrobi porządku, to po prostu nie da się. Jest uzależniona od sprzątania, o tak to można powiedzieć, ta bluzka jest fajna, zapomniałam o jej istnieniu. Dobra, posegreguję sobie i wrócę do Was, jak posegreguję i będziemy to układać razem w szafie. Z tej siatki wyszło jeszcze tyle ciuchów, tutaj mamy bluzki na długi rękaw, tutaj mamy bluzę, komplety, one są takie niby sportowe, ale ja je teraz właśnie bardzo polubiłam nosić na co dzień i mam właśnie taki koralowy, beżowy, fioletowy i jeszcze mam taki zielony, taki bardziej wyblakły zielony i on jest w praniu i to wiecie, są leginsy z wysokim stanem i do tego taka bluzeczka, ona niby jest crop top, ale troszeczkę dłuższa i jest na ramionczka i ja na to nakładam bluzę i tak sobie chodzę jeszcze dopóki nie ma, wiecie, takich mega, mega zimnych dni. I co, jeszcze dwie pary spodni, tutaj komplet, jeszcze taki golf, ale trochę taki długi, taki, że dłuższy golf, taka ala sukieneczka, no i jeden sweterek. I tak to wygląda z tej siatki. Przyszliśmy zobaczyć szafkę nocną, także szukamy. Ta jest za szeroka, ona musi być ta szafka gdzieś taka tutaj. Ale ta jest za szeroka, ale nawet ja bym chciała, że bez takiej jakiejś szufladki, tylko nawet taka prosta, taka ikeowska, taka żadnej szuflady, tylko taka prosta, żeby położyć telefon, który się ładuje, a nie mi leży na podłodze. Tak samo jak ja biorę na sobie czekoladkę, to mi leży na podłodze ta czekoladka. Ale też jest ładna, no taka za duża. W ogóle myślałam nad tą lampą z TK Maxa. No to tak zmierzyłam sobie i tak patrzę, tak wiecie, taką wysokość szafki sobie wyobraziłam, a tutaj już wisi lampa. A ta lampka jest taka, no to by się stykało, to by nie grało ze sobą. Dlatego było mi bardzo przykro wczoraj. No i co, jestem bez szafki. Trudno. Dobra, to nie kupujemy, kupimy w następnym odcinku. I znowu jestem w domu, muszę zabrać, o tak, Boże, ta moja piżama z Victoria's Secret. O Jezu, jak dziwnie wyglądam z tymi włosami, tak. Piżama z Victoria's Secret moja została. Co muszę jeszcze zabrać? Parę na pewno ciuchów tutaj stąd muszę zabrać. No i dzisiaj są mojego brata urodziny, także wszystkiego najlepszego. Możecie pisać wszystkiego najlepszego dla montażysty, jeżeli ktoś tutaj dotrwał do tego momentu. No i co, będę się z wami żegnać. Przeprowadzka dalej pełną parą, ale już jesteśmy na końcu, już zbliżamy się ku końcowi, tak patrzę w dół, czy coś jeszcze zabrać, ale nie, co tutaj, może wszystko stać. Co mi to? Nikt mi nie ukradnie. Jaki jest ładny zachód słońca. No i co, żegnam się z wami. Dziękuję bardzo za oglądanie. No i co, widzimy się już niedługo, a wiecie, jaki jest następny odcinek? Uwaga, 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 house tour. To, na co najbardziej czekacie. W niedzielę o 16 zapraszam na mój kanał, więc zostawcie już subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie, żeby wam od razu przyszło powiadomienie. Jeżeli nie, zostawcie swoją subskrypcję, a mi będzie bardzo miło. No i oczywiście łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał. No i widzimy się już w niedzielę. Pa!